Rodzina Kowalskich. W lesie. Rodzina Kowalskich bardzo lubi wycieczki do lasu. Oni jeżdżą do lasu rowerami lub idą pieszo na spacer. W lesie słychać ptaki na drzewach i widać zwierzęta między drzewami. Rodzina Jana, Anny, Moniki i Tomka cieszy się, gdy zobaczy wiewiórkę lub żubra. Latem Kowalscy zbierają w lesie jagody. Oni idą wtedy do lasu na cały dzień. Z jagód Anna robi na obiad pierogi z jagodami. Czasami Anna przygotuje też dżem z jagód. Jesienią Jan i Anna szukają w lesie grzybów. Kiedy ich dzieci, Monika i Tomek, są w szkole, oni rano zbierają grzyby. Po powrocie do domu oni suszą grzyby. Zimą będą mogli jeść zupę grzybową, sos do mięsa i pierogi z grzybami.